Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj o ostatnim tańcu w naszym KvK, no i też o zdradzie, o której opowiem trochę szerzej. Z tej strony Snow i od razu mówię, że ostatnio wiem, że nie było mnie trochę parę dni. Niektórzy już pewnie przyzwyczaili się do tego codziennego kontentu, no ale muszę tutaj przyznać, sprawy osobiste naprawdę nie jest łatwo. Nie będę wam opowiadał o tych rzeczach, co to było konkretnego, ale naprawdę uwierzcie, że to nie były ciekawe rzeczy, więc nie mogło mnie tutaj po prostu być. Przepraszam też wszystkich tych, którzy czekają na tam odpowiedzi na wiadomości, filmy i tak dalej. No ale jak wiecie, tutaj ten kanał to jest takie trochę moje hobby, więc no nie ma opcji, żebym jeszcze w takich trudnych sytuacjach swoich życiowych jeszcze do tego ogarniał tutaj właśnie YouTube'a i tak dalej. Ale trochę Wam opowiem o tym, co się działo, bo wczoraj wieczorem już było trochę lżej. Zagrałem nawet arkę, co myślałem, że nie będę w stanie, ale w sumie może lepiej, żebym nie grał, bo to była najgorsza nasza arka chyba od 3 lat. Ale plus był taki, że później tutaj ten fioletowy obóz zaczął atakować, przechodzić przez bramę. No i myśmy na to zareagowali, tym bardziej, że mieliśmy tutaj kroniki. Już Wam pokażę, które to są. O, to są te poprzednie. Jak widzicie, udało mi się osiągnąć cel, czyli 2 miliony zabitych oddziałów wroga. No i oni zaczęli się tutaj do nas przebijać i to było w sumie dla nas idealne pod tym względem. Oni chyba nie mieli też opcji, żeby zrobić sobie te 2 miliony, o czym zaraz powiem, więc przebili się do nas, no i myśmy na pewien moment nawet przejęli tą bramę, co wam później też pokażemy. O, widzicie, że oni teraz tutaj zaczynają budować. O, i zaraz może znowu się zacznie walka, bo widzę, że widzicie, przechodzą tutaj. No i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Podejrzewam, że będzie ciężko, ale może być jeszcze tutaj przez moment ciekawie. Natomiast od czego chciałem zacząć? Chciałem zacząć od tego, co się działo w Kingsland. Był tutaj live oczywiście na ten temat i tam mówiłem o tym trochę szerzej. Natomiast powiem Wam szczerze, że moje odczucia o tym, co się stanie po tym Kingslandzie, były zupełnie inne. Jeszcze raz tylko przypomnę, o co tutaj tak naprawdę poszło. Jeżeli popatrzymy sobie na statystyki, to widzimy, że na gwiazdkę po takim powiedzmy oficjalnym zamknięciu KvK zdecydowanie zasłużył obóz Brytanii, który miał po prostu najlepsze numery. Obóz żółty, który też jest naprawdę bardzo, bardzo mocny jako obóz, no im się to powiedzmy delikatnie nie podobało, ponieważ oni do końca nie mieli możliwości pokazać jakby swojego pełnego potencjału. No jak się możecie domyślić, doprowadziło to do spięć, do tarć, to tak naprawdę tą gwiazdkę powinien mieć, kto jest lepszym obozem i tak dalej, i tak dalej. Na obronę żółtego <laughs> obozu mogę powiedzieć, że oni zrobili wszystko, żeby walczyć, bo dobrali się w takim miejscu w kącie, I mieli z jednej strony przeciwników i z drugiej strony przeciwników. Tylko ich pech polegał na tym, że ani jeden, ani drugi przeciwnik nie chciał z nimi walczyć. Ani 228, ani zieloni. No po prostu moim zdaniem no byli sporo słabsi, nie podjęli za bardzo tej walki. Zielony obóz dużo więcej niż 228, które skoncentrowało się na naszej stronie, ale całego KVK nie będę wam opowiadał. Tak czy inaczej, nie mieli za bardzo szansy, żeby zabłysnąć. No i przez to te wszystkie tarcia. Natomiast moim zdaniem Brytania, która robiła w tym KVK wszystko bardzo, ale to bardzo dobrze, chyba najgorzej wychodzi w dyplomacji. Ponieważ moim zdaniem, po pierwsze, jeżeli mamy właśnie KVK, to pierwsze, co powinniśmy zadbać, to powinniśmy zadbać o to, że właśnie statystyki, które tutaj też Wam pokazuję, determinują to, kto dostaje gwiazdkę, a kto nie, tak? No jeżeli mamy statystyki właśnie tutaj, czy obozów, czy indywidualne, powinno być jasne, kto na koniec zabiera ten Zigurat, czy Orlean, czy jak to się tamkolwiek nie nazywa ta struktura na środku. Oni, wydaje mi się, że zadbali o to niedostatecznie, a może zadbali, nigdy nie wiadomo, bo to są nasi przeciwnicy, więc nie znam tych czatów, co tam się konkretnie działo. Nic też takiego konkretnego nie widziałem. Natomiast Brytania stwierdziła, że została zdradzona. No i zaczęła się potyczka w Kingsland i cały mój live był właśnie odnośnie tej potyczki, gdzie moim zdaniem Brytania tak szczerze mogła już założyć z góry, że nie ma szans, ponieważ Brytania walczyła bardzo, bardzo dużo w każdej strefie i mieli naprzeciw siebie żółty obóz, który nie walczył zbyt wiele. Oni byli jeszcze cały czas, można powiedzieć, na świeżości. No i można sobie się spodziewać, jak to się zakończyło. Jeszcze w momencie, kiedy Koreańczycy spali w większości, a Brazylijczycy mieli właśnie wtedy swój uptime, to wyglądało to całkiem nieźle dla Brytanii, natomiast na drugi dzień, kiedy Brazylijczycy poszli spać, a Koreańczycy wstali, no to w zasadzie był to mecz już później tylko do jednej bramki. Co ciekawe, na jakiś moment 486 zatrzymało się tutaj na tej bramie, ale teraz, jak widzicie, zaczynają znowu ich atakować. I powiem wam, że jakby sytuacja cała jakby zmieniła wszystko, co wiem o Rise of Kingdoms do tej pory, bo ja naprawdę, jak kojarzę prawie wszystkie zdrady tego typu, bo wydaje mi się, że można jednak założyć, że uczciwie rzecz biorąc, Brytania zasłużyła na ten Zigurat czy tam Orlean. Natomiast no, żółty obóz, sorry, trudno, nie mieliście walki, to jest niczyja wina, ani to nie jest wina Brytanii na pewno, ani to nie jest ich wina, ale czasem trzeba się po prostu uderzyć w pierś i stwierdzić sorry. 486 tego nie chciało zrobić. Moim zdaniem zachowali się tutaj mega nie fair. Ich następni sojusznicy, czyli fioletowi, przyjęli taką sytuację, że stwierdzili, my nie chcemy walki ani z wami, ani z wami, my będziemy tutaj neutralni, jesteśmy Szwajcarią w ogóle tego porozumienia i my tylko chcemy skrawek ziemi w Kingsland, no i w sumie tyle dostali. Jak widzicie, cały czas są tutaj tak naprawdę neutralni i fioletowych nie atakuje ani Korea, ani nie atakuje ich Brytania, tak? Ten cały obóz. Także oni są w takim śmiesznym położeniu i właśnie przez to nie mieli okazji walczyć i się zdecydowali właśnie tutaj walczyć z nami. Tutaj widzicie, że się teraz mobilizują, pewnie za chwilę będą budowali flagę. Tak czy inaczej, Tak to wygląda i dlaczego ja mówię, że to jest coś, czego się w ogóle nie spodziewałem? Bo szczerze, to, czego się spodziewałem, to, że Brytania zacznie kombinować. Bo Brytania mogła się odwołać tak jakby do uczciwości w KVK i powiedzieć wszystkim innym obozom, czyli na przykład właśnie tutaj 228, czy nam, czy nawet z tym zielonym obozem i się jakoś tak zgadać, że nawet na zasadzie takiej, wiecie, jak my nie będziemy mieli gwiazdki, to nikt nie będzie miał gwiazdki, w sensie 486 nie będzie miał, bo ktoś ją na końcu i tak finalnie by wziął, ale w sensie jakąś założy taką antykoalicję, czego się nie zdecydowali zrobić. Brytania stwierdziła po prostu, okej, zostaliśmy zdradzeni i jakby z tym pójdziemy do domu. Co mnie, szczerze powiedziawszy, bardzo dziwi. Wydaje mi się, że tą koalicję mogli zawiązać jeszcze zanim się otwarł Kingsland i tutaj spróbować zaatakować. Czy to się w ogóle próbowało wydarzyć, czy nie, nic mi o tym nie wiadomo. Wydaje mi się, że to trochę też jest kwestia ego, jak zwykle na tych wysokich seedach, bo zobaczcie, oni na przykład bardzo dużo tutaj psioczyli, że 2000 jest takie słabe i tak dalej. Widać, że nie lubi Brytania ogólnie tego królestwa, więc bardzo dużo mówili negatywnych rzeczy. No i później chyba głupio im było zapytać o pomoc tego 2000, które po numerach nie było wcale aż takie złe. 228 wydaje mi się, że łatwiej im było zapytać, natomiast 228 miało takie podejście, my się tym nie interesujemy, oni w ogóle tutaj za dużo moim zdaniem nie walczyli, nie wiem, czy się nie szykują bardziej na już kolejne KVK. Ciężko, ciężko tutaj stwierdzić, co się dzieje w tym królestwie, moim zdaniem nie jest jakieś nadzwyczajnie mocne, czego można by się spodziewać po nich po prostu po tych numerach, które prezentują. Jeśli chodzi o zielony obóz, to też nie wiem, zielony obóz jest w ogóle jeszcze skłócony z 228, oni więcej się wyzywają na czacie niż cokolwiek innego, więc ja miałem nadzieję na taką koalicję, że wiecie, 228, my, Brytania i zielony obóz, czyli cztery w sumie obozy, kontra dwa obozy, czyli na przykład ten fioletowy i ten właśnie koreański z żółtego tak naprawdę obozu, oni teraz tutaj mają kolor czerwony i to by było naprawdę spoko. Myślę, że tutaj byśmy ich posprzątali, tak trochę tych fioletowych byśmy, wiecie, dojechali za tą neutralność, albo nie wiem, a tych Koreańczyków trochę za pazerność, bo oni moim zdaniem to, co oni robią jeszcze teraz, to jest jeszcze większa pazerność, bo zobaczcie, oni nie tylko odcięli Kingsland tutaj, bo mogli odciąć Kingsland i powiedzieć, dobra, Brytania, zostawiamy was teraz w spokoju, ale im jeszcze nie wystarczy, oni odcięli Kingsland i jeszcze widzicie, jadą tutaj z tą Brytanią i będą chcieli ich może wyrzucić w ogóle z całej tej strefy. Wchodzą do naszej strefy piątej i są teraz w takim momencie, że tak naprawdę atakują niemalże każdych. I to jest właśnie pytanie, czy nie będzie jakiegoś takiego jednego momentu w tym KVK, gdzie okaże się, że wszyscy zaczną ich atakować, po prostu dlatego, że będą mogli i nagle się zorientują i tak powiedzą, hej, wiecie co, w sumie atakujemy ich, dobrze nam idzie, no ich atakujemy tak na grubo, <laughs> może spróbujemy wziąć Zigura czy coś w tym stylu.
To moim zdaniem byłoby spoko i to szczerze powiedziawszy cały czas jeszcze może się wydarzyć. No bo jak widzicie, mamy jeszcze 16 dni KVK, 16 KVK, 16 dni to jest jeszcze bardzo, bardzo dużo. Ponad 2 tygodnie, bez problemu tutaj może się wydarzyć jeszcze tak naprawdę w tym KVK wszystko. Byłoby bardzo fajnie, bo ja jak zawsze <laughs> mam nadzieję, że się będzie dużo działo. Teraz pokażę Wam właśnie tą akcję, która działa się wczoraj. To jak wzięliśmy pas, bo myślę, że to było całkiem fajne wydarzenie. Także za chwilę zobaczycie ten materiał. No i już jesteśmy. Tutaj muszę opowiedzieć w ogóle historię trochę, bo zaczęło się od tego, że po arce wybudowałem jedną flagę i mówię, a dobra, trochę sobie tam powalczymy i tak dalej. Natomiast jak później przyszło co do czego, to zaczęliśmy wygrywać, no i znaleźliśmy się blisko bramy i tutaj była w ogóle cała akcja, żebyśmy mogli zrobić podwójne rally, ponieważ 228 próbowało zdobyć tą bramę, ale nie byli w stanie swoim pojedynczym rally. No i była kwestia tego, że my musimy się tam po prostu dostać do nich. No i jak widzicie tutaj, ja mam kotwicę na swoim rally. Kotwicę zrobiłem sam sobie, więc użyłem po prostu mojego konty farmy, żeby być idealnie po prostu i zobaczcie, tutaj sprawdzam, czy wszystko jest. Ten Food Snow to właśnie jest moja kotwica, która tam ma 40 minut, idzie, wiecie, jakaś jednostka siege'u. I tutaj jestem z nimi, o, tutaj Beagle jeszcze pisał do mnie, także widzicie, sprawdzam czat. No trzeba, tutaj nie będę tego obcinał wszystkiego, bo naprawdę musiałbym obciąć pół filmiku. Ja prowadziłem zasadniczo tą akcję, tak, więc jeżeli, wiecie, jest się liderem, jak widzicie, ja mam Dido w garnizonie, mam Henry'ego, który jest właśnie w tym rally, teraz oni puścili i zobaczcie, i ja w tym momencie puszczam moją kotwicę i będę spóźniony, ale chciałem być spóźniony, bo ja widzieliście chyba na czacie, że ja pisałem, że ja chcę, żeby 228 uderzyło pierwsze, ich było więcej. I o to chodziło, tak, że ich rally uderza pierwsze, moje rally uderza drugie i my jesteśmy po prostu takim tutaj, można powiedzieć, młotkiem, który będzie dobijał ten garnizon. I za chwilę zobaczycie już rally. Także myślę, jeśli chodzi o sekundy, to zobaczcie, tutaj zaczynają oni uderzać, no i ile nam zajmuje, może 10, może 15 sekund, żeby dojść. Kotwica jest na właśnie fantastyczna pod tym względem, żeby robić podwójne mobilizacje, tak? Wtedy to się opłaca. No i teraz zaczyna się tak naprawdę zabawa. W momencie, kiedy my uderzamy podwójnym rally w ten garnizon, ich też nie było zbyt dużo, to też nie jest jakiś super silny obóz, no i w większości, jeżeli widzimy, że naprawdę idzie podwójne rally, to już tam w większości graczom się to nie podoba. Ja tutaj w międzyczasie będę sprawdzał, także widzicie, jak niekiedy takie sytuacje na zasadzie, ja dobra, skoczę sobie tam, wybuduję jedną flagę, coś tam sobie powalczę i się skończy. Niekiedy prowadzą do takich naprawdę fajnych rzeczy, bo uważam, że tutaj jeśli chodzi o rozbijanie tego garnizonu i w ogóle o tą walkę, którą tutaj toczyliśmy, bo to były kilka godzin dobrych, kiedy walczyliśmy, to naprawdę fajnie żeśmy się pokazali. Po pierwsze, że byliśmy w stanie ich usunąć od swojej strony, odepchnąć od bramy, no i finalnie byliśmy w stanie tą bramę zabrać. Bramę zabierze Królestwo 228, bo oni nie są z naszego obozu, więc problem też był taki, że kiedy oni zabrali tą bramę, to my nie byliśmy w stanie się przez nich przedostać, ale wiecie, to jest i tak taka zabawa na krótko, bo z drugiej strony i tak Koreańczycy już praktycznie zaczęli budować, więc my po wzięciu tej bramy tak naprawdę niewiele zyskaliśmy. Gdyby nam się to udało zrobić wcześniej, to udałoby się odciąć terytorium i być może, chociaż też to jest niepewne, udałoby się tam kogoś wyzerować, ale tego też nie moglibyśmy być pewni. Nigdy się tak szczerze nie dowiemy, co mogłoby się wydarzyć. Wydarzyło się to, co się wydarzyło, ale myślę, że i tak tutaj było fajnie, bo jak widzicie, tutaj już zmiana garnizonu na Zenobie, jeszcze ostatni scout, ale wydaje mi się, że oni tam już po prostu praktycznie odpuścili sprawę i nie będzie to wyglądało zbyt dobrze na ich korzyść, także jeszcze chwilę powinna ta mobilizacja trwać. O, widzicie, że teraz już 300 tysięcy, teraz już widzimy, że garnizon tak naprawdę się kończy. No i udało się ich przejść i widzimy, że 228 od razu rusza do przodu, bo oni mają bramę. Jeszcze ktoś tutaj niestety zaczął atakować tą bramę z naszego obozu i widzimy, że raz to kiepsko <laughs> dla niego się skończyło, a dwa, że nie powinien tego po prostu robić, tak? Więc ja tutaj usuwam markery, zaraz zobaczycie. Pamiętam, że chyba Guan Yu to był jakiś, o właśnie, i widzimy, że tutaj atakuje. No ja tutaj na szybko daję informację, żeby nie atakował tej bramy, no i na szczęście się wycofuje, chociaż moim zdaniem to już po prostu za późno. Udało się przejść, natomiast później nie udało się za dużo większego postępu zrobić ze względu na to, że myśmy już właśnie szli bardziej do snu, a Koreańczycy zaczęli już budować po prostu w naszą stronę. Zobaczmy sobie jeszcze raporty, jak wyglądały. Oczywiście ten po naszej stronie wygląda bardzo, bardzo dobrze. No oni nie bronili się zbyt długo, więc tutaj nie zobaczymy jakichś olbrzymich liczb. Natomiast jeśli chodzi o wymianę, to zdecydowanie warto, tak? Także wiadomo, że będzie to lepiej wyglądać. Tutaj mamy jeszcze sojuszników 228, ich rally też poradziło sobie bardzo dobrze, także też pozytywna wymiana. Jeśli chodzi o te dodatkowe umiejętności, możecie sobie tutaj zobaczyć, co było w garnizonie, co w rally. Ja tylko powiem, że ja używałem Mehmeta, Saladyna i Tomyrys w tej kolejności, jeśli chodzi o dodatkowe umiejętności na moim Henrym. Także tak to wyglądało, ale myślę, że tutaj bym sobie poradził. No i jeszcze atak jednego gracza. Tutaj widzicie, że budujemy flagę. Ja byłem pewny, bo ten gracz wiedziałem, że on jest online, 97 milionów siły, miał dużo garnizonów w ogóle do wyboru, także trochę się z nami tutaj bawi. Ja stwierdziłem, dobra, to już koniec KVK. Możemy jeszcze sobie takie rally. Ja chciałem spróbować na parę sekund.
I myślałem, że szczerze powiedziawszy będzie o wiele, wiele gorzej z tym moim rally, bo on ma 5 milionów jednostek w mieście, a w moim rally tam było chyba 2 miliony 700 najwięcej. Także nie miałem jeszcze tych, wiecie, tej technologii z rally zrobionej gdzieś tam na maksa, bo uważałem, że w ogóle już nie będzie mi potrzebna. Tutaj się okazało nagle, że jest przydatna. Ale zobaczycie po raporcie, myślę, że całkiem nieźle. Oczywiście tutaj te zmarłe jednostki po naszej stronie, natomiast to już szczerze powiedziawszy nie ma tutaj w tym KVK praktycznie żadnego znaczenia, więc można było to poświęcić. Ja specjalnie patrzyłem, zobaczcie, że już niedługo wybuduje się flaga i stwierdziłem, dobra, pociągnę to rally do momentu, aż wybuduje się flaga i po prostu go teleportuję. Ale co się okazało, trochę wypękał kolega i stwierdził, że jednak nie podoba mu się ta zabawa, w którą tutaj gramy i widzimy, że to on pierwszy zmięknął, tak? Użył bańki, nie teleportował się, bo w przeciwnym razie myślę, to znaczy nie wiem, czy by go właśnie teleportowało, gdyby było rally. To był w ogóle ciekawy moment, no ale jak widzicie, nie doszło do niego. No i teraz widzicie raport, jak wygląda. Myślę, że naprawdę całkiem spoko, nie ma się czego wstydzić, rally trzymaliśmy. No także to tyle w dzisiejszym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się. Cześć.